Miłosierdzie Boga utajonego w Najświętszym Sakramencie. Głos Pana, który do nas mówi z tronu miłosierdzia. Pójdźcie do mnie wszyscy.
Rozmowa miłosiernego Boga z duszą grzeszną. Nie lękaj się, duszo grzeszna, swego Zbawiciela. Pierwszy zbliżam się do ciebie, bo wiem, że sama z siebie nie jesteś zdolna wznieść się do mnie. Nie uciekaj, dziecię, od Ojca swego. Chciej wejść w rozmowę sam na sam ze swym Bogiem miłosierdzia, który sam chce ci powiedzieć słowa przebaczenia i obsypać cię swymi łaskami. O, jak droga mi jest dusza twoja. Zapisałem cię na rękach swoich i wyryłaś się głęboką raną w sercu moim.
Panie, słyszę głos Twój, który mnie wzywa, abym wróciła ze złej drogi, ale nie mam ani odwagi, ani siły.
Jam jest twoją siłą. Ja ci dam moc do walki.
Panie, poznaję świętość Twoją i lękam się Ciebie.
Czemuż się lękasz, dziecię moje, Boga miłosierdzia? Świętość moja nie przeszkadza mi, abym ci był miłosierny. Patrz, duszo, dla ciebie założyłem tron miłosierdzia na ziemi, a tym tronem jest tabernakulum. I z tego tronu miłosierdzia pragnę zstępować do serca Twego. Patrz, nie otoczyłem się ani świtą, ani strażą. Masz przystęp do mnie w każdej chwili. O każdej porze dnia chcę z Tobą mówić i pragnę Ci udzielać łask.
Panie, lękam się, czy mi przebaczysz tak wielką liczbę grzechów. Trwogą mnie napełnia moja nędza.
Większe jest miłosierdzie moje, aniżeli nędze Twoje i całego świata.
Kto zmierzył dobroć moją? Dla ciebie zstąpiłem z nieba na ziemię. Dla ciebie pozwoliłem przybić się do krzyża. Dla ciebie pozwoliłem otworzyć włócznią najświętsze serce swoje. I otworzyłem ci źródło miłosierdzia. Przychodź i czerp łaski z tego źródła naczyniem ufności. Uniżonego serca nigdy nie odrzucę. Nędza twoja utonęła w przepaści miłosierdzia mojego. Czemuż byś miała przeprowadzać ze mną spór o nędzę twoją? Zrób mi przyjemność. Oddaj mi wszystkie swe biedy i całą nędzę, a ja cię napełnię skarbami łask.
Zwyciężyłeś, o Panie, kamienne serce moje dobrocią swoją. Oto z ufnością i pokorą zbliżam się do Trybunału Miłosierdzia Twego. Rozgrzesz mnie sam ręką zastępcy swego. O Panie, czuję, jak spłynęła łaska i pokój w moją biedną duszę. Czuję, że mnie na wskroś ogarnęło miłosierdzie Twoje, Panie. Więcej mi przebaczyłeś, aniżeli się ośmielałam spodziewać albo pomyśleć byłam zdolna. Dobroć Twoja przewyższyła wszystkie moje pragnienia. A teraz zapraszam Cię do serca swego, przejęta wdzięcznością za tyle łask. Błądziłam, jak dziecię marnotrawne po manowcach, a Tyś mi nie przestawał być ojcem. Pomnażaj we mnie miłosierdzie Twoje, bo widzisz, jak słabą jestem.
Dziecię, nie mów już o nędzy swojej, bo ja już o niej nie pamiętam. Posłuchaj, dziecię moje, co ci pragnę powiedzieć. Przytul się do ran moich i czerp z źródła żywota wszystko, czegokolwiek serce twoje zapragnąć może. Pij pełnymi ustami ze źródła żywota, a nie ustaniesz w podróży. Patrz w blaski miłosierdzia mojego, a nie lękaj się nieprzyjaciół swego zbawienia.
Wysławiaj moje miłosierdzie.
Błogosław, duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie twoje winy, On leczy wszystkie twe niemoce, On życie twoje wybawia od zguby, On cię wieńczy łaską i zmiłowaniem, On twoje dni nasyca dobrami. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo łagodny, nie wiedzie sporu do końca i nie płonie gniewem na wieki. Nie postępuje według naszych grzechów, ni według win naszych nam nie odpłaca, bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak możne jest Jego miłosierdzie dla tych, co Jego się boją. Błogosław, duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach.